My, ateiści, wolnomyśliciele, racjonaliści, mamy pewien problem ze słowem humanizm. Nasz stosunek do tego słowa, znaczy nasz, niektórych z nas, mój na pewno, jest stosunkowo ambiwalentny. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Eee, dlaczego to słowo jest potrzebne? Otóż e, słowo ateizm tak naprawdę jest, przynajmniej z mojej perspektywy, na nas wymuszone, bowiem oznacza ono sprzeciw, protest przeciwko czemuś. Wydaje się być negacją. A do tej negacji jesteśmy zmuszeni przez ludzi, którzy rzeczywiście uprawiają negację. Bowiem e, no, spora część osób zamieszkujących planetę Ziemia e, wierzy w urojonych bogów. I dla tych bogów robi różne dziwne rzeczy. Obcina genitalia dzieciom, e, składa ofiary, e, myśli, że całe życie jest grzechem i że w ogóle nawet niemowlę rodzi się z grzechem. E, I robi bardzo, bardzo wiele różnych dziwnych rzeczy dotyczących też kobiet, związków międzyludzkich i tak dalej, i tak dalej. To wszystko dla urojonych bogów. No więc w tym momencie niestety ktoś, kto lubi ludzi, czyli jest humanistą, kto jest dumny z tego, że jest człowiekiem, kto chce się rozwijać jako człowiek, jest humanistą, no musi jakoś zaprotestować, więc nazywa się ateistą. Nie wierzy w urojonych bogów i nie idzie jakby za tym dalej. W miejsce, gdzie idą ludzie, którzy wierzą w urojonych bogów, co nie kończy się tylko na samej wierze, lecz w sprzyjających warunkach potrafi być bardzo niemiłe, o czym świadczy chociażby historia nowożytnej Hiszpanii z Auto da Fe na Boże Ciało, kiedy palono na stosach ludzi w ramach święta i ci, którzy oglądali te płonące stosy, e, mieli odpuszczenie grzechów. Czyli to był dobry uczynek, oglądanie płonących, wijących się z bólu ludzi na stosach. No więc właśnie dlatego ateizm jest potrzebny. E, na szczęście obecnie mm, udało się trochę zrobić w tym kierunku. No ale słowo humanizm nas kusi, dlatego że oznacza ono afirmację, że tak naprawdę postawa ateistyczna jest postawą bardzo afirmacyjną. Chcemy się rozwijać, chcemy pytać się o zagadki wszechświata i na ich bazie tworzyć coraz lepsze społeczeństwo i coraz lepsze warunki dla rozwoju każdego z nas, naszych dzieci, naszych przyjaciół, osób, które kochamy. E, tutaj mam bardzo piękną książkę i bardzo mądrą, która została napisana przez autora niemieckiego Michaela Schmidta Salomona, Humanizm ewolucyjny. Tutaj to słowo ewolucyjny pojawia się nieprzypadkowo, bowiem zwykle, gdy słyszy się słowo humanizm, niestety, z uwagi na zbyt dużą ilość e, nieracjonalnych, nie, nierzeczywistych, czyli teistów, No, to słowo jest źle rozumiane, więc potrzebuje jakichś przymiotników, niestety. No i tutaj ewolucyjny właśnie wskazuje na to, że jest to humanizm nie mający nic wspólnego z urojeniami na temat bogów. Bo jak rozumieją humanizm ludzie wierzący? No najzabawniej mogą to rozumieć chrześcijanie, no bo przecież oni uważają, że Bóg był człowiekiem. Przynajmniej część z nich. No więc skoro Bóg był człowiekiem, no to oni są ultrahumanistami, prawda? No przecież nie ma nic bardziej humanistycznego niż skazać swojego syna na śmierć w mękach za to, że ludzie zgrzeszyli kiedyś jedząc jakieś jabłko. A taki grzech po jedzeniu jabłka, no zostaje na wszystkie pokolenia, po wieki wieków, tak? No więc żeby, żeby ten grzech zmazać, trzeba skatować własnego syna. I to jest humanizm w wydaniu chrześcijańskim. Bóg był człowiekiem, człowiek był Bogiem, pełen humanizm. I czego nas uczy ten humanizm e, chrześcijański? Otóż humanizm chrześcijański no, uczy nas tego, że nasze ciało jest niegodne, że jesteśmy podłą, nędzną formą, która musi czuć się grzeczna, grzeszna za samo swoje istnienie i której drogą do wyzwolenia się z tej formy ohydnej, wstrętnej, jaką jest postać ludzka, a już zwłaszcza genitalia na przykład, e, które prokreują człowieka, no jest katowanie tego ciała, odrzucanie, pomijanie tego ciała, prawda? No, byli biczownicy, byli męczennicy, heretyków zbawiało się torturując ich, umiejętności katów specjalnie kształcono. No więc właśnie dlatego słowo humanizm często potrzebuje przymiotników, żeby jakby znaczyło to, co powinno znaczyć. E, jako że warto czytać książki, tutaj jako ciekawostkę pokażę inną świetną książkę, Heretyckie Dziedzictwo Europy Mariusza Agnosiewicza, wydaną przez Racjonalistę. No i to pokazuje właśnie to, zresztą tutaj na, na okładce jest właśnie płomień, gwiazda symbolizująca palonego żywcem człowieka za to, że nie był chrześcijańskim humanistą według jakby tej głównej doktryny chrześcijańskiego humanizmu. No więc yy, owi ludzie, którzy byli paleni na stosach, czasem byli brutalnymi fanatykami, jeszcze gorszymi od tych, którzy ich palili, ale też często byli osobami, którym nie wszystko odpowiadało i którzy zmieniali rzeczywistość na lepszą. Także ich buntom, ich niezgodzie na świętowanie przy blasku stosów zawdzięczamy prawdziwy humanizm. Oni są jednym ze źródeł tego, że nasze życie teraz stało się lepsze. No więc jak nazwać nas, naszą postawę? Jaki humanizm e, powinien mieć przymiotnik, żeby był najbardziej sensowny? Czy humanizm ewolucyjny? No wcale nie jest taki zły pomysł. A może humanizm racjonalny, albo humanizm świecki, albo humanizm ateistyczny? E, tutaj autor książki niemieckiej e, zwraca uwagę, że słowo humanizm e, udało nam się w jakimś sensie przekroczyć. Nie za pomocą jedzenia rajskich jabłek, ale za pomocą potęgi naszych umysłów i prawdziwej wrażliwości. Otóż poznając świat istot żywych, badając psychikę zwierząt, zastanawiając się nad ewolucją mózgów, zaczynamy dochodzić do wniosku, że nie musimy szukać kosmitów gdzieś w dalekim kosmosie, żeby spotkać inne istoty świadome. Prawda? Bo dawniej tak myślano, humanizm chrześcijański tak uważa, że tylko człowiek ma duszę, tylko człowiek zasługuje na życie pełne cierpienia, żeby się odkupić, natomiast reszta nam jest dana, tak? Krowy na bewsztyk, świnie na bewsztyk, już nie wiem co na co, no ale w każdym razie zwierzątka są tylko po to, żeby je zjadać, tak? Natomiast yy, humaniści prawdziwi, którzy tak naprawdę nie potrzebują przymiotników, nie, nie wzorują się na jakichś dziwnych postawach, zauważają, że tak naprawdę w słowie humanizm tkwi gatunkizm, czyli rasizm gatunkowy. Bardzo ładnie o tym pisze Schmidt Salomon, że po prostu dojrzeliśmy już do tego, część z nas dojrzała do tego, żeby się zacząć zastanawiać, że no, taki szympans czy wiele innych małp na pewno jest do pewnego stopnia świadomy swojego istnienia. Jest świadomy nawet swojego losu do pewnego stopnia, bo potrafi planować jakieś zachowania w przyszłości, więc niektórzy nawet chcieliby nadać zwykłe ludzkie prawa, przynajmniej małpom człekokształtnym, żeby zabójstwo takiego szympansa było karane tak samo jak zabójstwo człowieka. Już nie mówiąc o potrawce z mózgu, tak, czy o polowaniu dla rozrywki, co się jeszcze dzisiaj zdarza, a dawniej zdarzało się bardzo często. To obejmuje też zwierzęta mniej złożone, o mniej złożonych układach nerwowych, tak? Bo wszystkie ssaki posiadają korę mózgową, więc zapewne jeśli źródłem naszego poczucia własnego istnienia jest kora mózgowa, każdy ssak, nawet mysz, nawet szczur, czuje, że istnieje. Więc zosta- zostawiając łapki i trucizny w piwnicach, powinniśmy o tym pomyśleć, na co nie wskazywałby żaden chrześcijański humanizm, a na co wskazuje nasz humanizm, że to też są żywe istoty, które rzeczywiście świadomie cierpią. No i to wszystko wiemy dzięki nauce, nie dzięki wierze, nie dzięki tak zwanej Bożej miłości, która często rozpala ognie na wielkich placach przed katedrami. Nie muszę wam mówić, co do tych ogniów, ogni kiedyś wrzucano. Nie muszę mówić, że koty służyły jako pewna rozrywka, urozmaicanie takich stosów, nie? Że, że to jeszcze jakby e, dopełniało święta. E, no więc właśnie tak. Więc właśnie w ten sposób, dzięki nauce, humanizm staje się rzeczywiście humanistyczny. E, jakie inne słowo powinno nas e, jeszcze nazwać? E, może nasze słowo z naszego stowarzyszenia, słowo racjonalizm. Wydaje mi się, że to jest bardzo piękne słowo, które pokazuje, że każdą rzecz trzeba rozważyć. Myśl, rozum, umysł to są piękni sędziowie. Jeśli nie są skrępowani jakimiś starymi księgami, potrafią zrobić dużo dobrego. Na przykład odnaleźć w zwierzętach, w innych zwierzętach zamieszkujących ziemię naszych braci.